10 marca zakończyła się pierwsza kadencja Młodzieżowej Rady Miasta Katowice. Trwała 2 lata, a o mandat ubiegali się uczniowie, którzy nie ukończyli 20 roku życia. W każdej ze szkół w zależności od liczebności uczniów wybrany został jeden lub dwóch przedstawicieli do tegoż gremium.
Z mojej perspektywy bardzo duże doświadczenie, bardzo fajne doświadczenie. Było bardzo miło, szkoda, że się kończy.
Wejście tej Młodzieżowej Rady w miasto, spotkania z mieszkańcami, spotkania z młodzieżą. Było to wszystko bardzo dynamiczne, bardzo nowatorskie i na bazie tych doświadczeń myślę, że druga kadencja będzie jeszcze bardziej owocna.
Młodzieżowa Rada Miasta Katowice jest organizacją zrzeszającą wybranych w demokratycznych wyborach przez swoich rówieśników młodych i aktywnych ludzi, pragnących poszerzać swoje doświadczenia w pracy społecznej oraz brać czynny udział w życiu społeczności lokalnej poprzez podejmowanie różnych przedsięwzięć.
Mamy na swoim koncie parę fajnych inicjatyw. Jedna to Katorol, gdzie katowiccy rolkarze stwierdzili, że w Katowicach czują się jak zło konieczne, no więc wyjechaliśmy w rolkach z Urzędu Miasta i zbieraliśmy opinie. Później zorganizowaliśmy również 4 lutego 2013 roku takie warsztaty dla samorządów katowickich szkół. Rozmawialiśmy właśnie o Katowicach, o tym, co im się podoba, co nie, co można zmienić. No i duży projekt, w którym braliśmy udział, to Śląska Akademia Demokracji. Tam mieliśmy parę fajnych inicjatyw, na przykład spotkanie z panem wojewodą i z młodzieżą, albo mieliśmy swoje publikacje, które można w Katowicach znaleźć, na przykład w Moście.
Przed nowymi radnymi sporo pracy. Pole do działania jest ogromne.
Trzeba mieć na pewno duży zapał. Tego życzę wszystkim radnym i całej radzie. Czym można się zająć? Na pewno tym, żeby na przykład młodzież miała więcej miejsc do tego, żeby się spotkać. Myślę, że warsztaty też są godne kontynuowania. Debaty oksfordzkie też bardzo fajny temat do pociągnięcia dalej.
Jeżeli ktoś liczy na szybkie, nagłe sukcesy, może się spalić. Jeżeli ktoś chce działać długofalowo, musi się zaangażować i konsekwentnie trwać w swoim postanowieniu.
Ma to być taki wstęp do prawdziwej działalności na niwie społecznej naszego miasta i myślę, że ci młodzi ludzie, którzy byli w Radzie Młodzieżowej pierwszej kadencji, na pewno nasze nadzieje w nich pokładane ziszczą. To jest naprawdę dobra młodzież. Zapał do pracy społecznej, samorządowej i myślę, że cios dłuta tej kadencji będzie w Was wiecznie trwały właśnie na polu pracy społecznej, pracy dla naszego miasta, czego myślę z panem prezydentem bardzo byśmy sobie życzyli.